Hej, cześć, witajcie. W dzisiejszym odcinku zamierzam przedstawić kilka ciekawych faktów na podstawie książki Miriam z Nazaretu, pierwsza charyzmatyczka. Jest to, jak widzicie, ciekawy tytuł, dosyć chwytliwy. Tutaj też mam trochę do powiedzenia w sprawie samej książki, natomiast sam, sama treść wskazuje na to, że próbuje pokazać Maryję jako tą, która została właśnie obdarowana Duchem Świętym i charyzmatami, i pokazuje, w jaki sposób Pismo Święte ukazuje nam Matkę Jezusa jako właśnie pierwszą charyzmatyczkę. I już na samym początku autor, ksiądz Mariusz Rosik, tłumaczy nam, iż u początku Ewangelii Łukasz relacjonuje zstąpienie Ducha Bożego na Maryję. Duch Święty zstąpi na ciebie i moc Najwyższego osłoni cię. Niedługo potem Maryja chwali Boga za wielkie rzeczy, które stały się jej udziałem. U początku dziejów apostolskich ten sam ewangelista ukazuje zstąpienie Ducha na pierwszych uczniów, udzielające im charyzmatu mówienia w obcych językach. W następstwie tego także oni głoszą wielkie dzieła Boże. Powtarza się tu ten swoisty schemat. Łukasz używa tu bowiem tego samego terminu wielkie rzeczy, megala, które wkłada w ust Maryi wyśpiewującej Magnifikat. Również ona chwali Boga, gdyż uczynił jej wielkie rzeczy. W ten sposób Maryja jawi się jako pierwsza charyzmatyczka. Z tego też powodu można Maryi przypisać tytuł oblubienicy Ducha Świętego. Także to jest założenie wstępne dzisiejszego nagrania. No, chciałem pokazać kilka wybranych tutaj fragmentów, które mogą zachęcić może do dalszej lektury. Też pamiętajcie, że to, co mówię, jest moją opinią, jest to forma dzielenia się, nie jest to jakaś nauka Kościoła w takim sensie, żeby ona miała charakter jakiś autorytatywny, więc pamiętajcie o tym, żeby traktować to jako moje własne przemyślenia. I teraz tak, jeśli chodzi o samo pierwszy ten charyzmat, pierwszy ten przykład, tutaj też może taka wstępna uwaga, że sam autor postąpił w taki sposób, że zanim jest opisane sedno danego, danego rozdziału, to autor opisuje swoje pewnego rodzaju przygody, swojego rodzaju jakieś opisy swoich przygód, swoich zdarzeń i cały ten, cała ta książka ma charakter takiego trochę dziennika, no może nie dziennika, ale takiego pamiętnika, co, co się zdarzyło, i później jest podrozdział, gdzie już jest wytłumaczenie danego, danego fragmentu. Sama książka nie jest dosyć długa też, więc być może sens tego był właśnie taki, żeby nie, nie była za mała ta broszurka.
Więc po to są te dopisane fragmenty. Natomiast przechodząc już do pierwszego rozdziału, do pierwszego przejawu właśnie łask Ducha Świętego, jest rozdział Pani Pięknej Radości. I tutaj po tych wstępnych swoich przygodach ksiądz tłumaczy w taki sposób. Apostoł Paweł wyjaśniał Galatom, że radość jest jednym z owoców obecności i działania Ducha Świętego w sercu wierzącego. Owocem zaś Ducha jest miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność, opanowanie. Przeciwko takim cnotom nie ma prawa. Galatów pięć, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy. I teraz, no więc tłumacząc oczywiście, kto przyjmuje Ducha Świętego, ten nie może się właśnie nie radować. Także ym, i tutaj to uradowanie, ym, to zawołanie nawet, które Maryja tutaj w momencie zwiastowania, niech mi się stanie, prawda, jest to wskazane jako forma takiego właśnie uradowania. Tutaj autor tłumaczy, że greckie genoito jest radosnym zawołaniem, niech tak będzie, niech się tak stanie. Wyraża ochocze przyjęcie woli Bożej, entuzjastyczną wolę podjęcia współpracy, współdziałania z nią. W tym właśnie wyraża się radość Maryi. Tak więc Bóg na pewno pragnie udzielać ducha tym, którzy o Niego proszą i w momencie już zwiastowania, chociaż Maryja wiedziała, że takie no, zdarzenie na pewno na, na pewno narazi ją na jakieś nieprzyjemności, na jakieś ukąśliwe uwagi. Wiemy, że w Talmudzie, jeśli dobrze pamiętam, może się mylę, ale chyba w Talmudzie jest opis właśnie tego, jak, jak Maryja tam, że to była zdrada i tak dalej, więc to no, tego typu plotki się pojawiały, prawda, i pojawiają się do dzisiaj, że ciężko jest uwierzyć w niepokalane poczęcie, tak, znaczy w takie cudowne zwiastowanie. Więc y, oskarżenia o, o, o rozwięzłość towarzyszyły i Maryja o tym wiedziała, mimo, ty, mimo tego y, w taki jakiś entuzjastyczny sposób y, zgodziła się współpracować z, z wolą Bożą i też warto zauważyć, że później ten Magnifikat też jest przecież formą właśnie uwielbienia, ale tutaj chodzi już nie samo uwielbienie, tylko o samą radość, która jest jednym z owoców działania Ducha Świętego. Drugim takim przejawem jest modlitwa. Też widzimy Maryję jako kobietę modlitwy. Tutaj kojarzy mi się ten, ten wywiad z, z panem żydowskiego pochodzenia na kanale profesora Majewskiego, gdzie tam pan tłumaczył, że właśnie kobiety nie muszą się modlić, nie muszą też chodzić na nabożeństwa, ponieważ uważa się, że są już w takiej pozycji, że nie mają takiego obowiązku, że są już doskonałe jakby w tym sensie. Mimo tego widzimy, że Maryja jest kobietą modlitwy i że jest zjednoczona z Bogiem w modlitwie, czyli ma taką pewną relację modlitwy, relację rozmowy z, z Bogiem i przez tą relację również objawia się działanie Ducha Świętego, bo to nie jest dla niej przymus, o czym za chwilę powiem. Oczywiście pierwszym takim fragmentem, który najbardziej nam się rzuca w oczy, jest ten moment uwielbienia u Elżbiety, kiedy Maryja modli się i przede wszystkim dziękuje za to, że została wybrana na matkę Mesjasza, tak? I jakby uwielbia Pana w tym, co dla niej jest, co dla niej jest działaniem Boga w historii, tak? I też tym, co według niej jakby jest przedmiotem działania Mesjasza, czyli to, żeby jakby odwrócić tą historię, tak? To znaczy, że okazuje miłosierdzie, ale z jednej strony rozprasza ludzi pyszniących się zamysłami serc, tak strąca władców z tronu, wywyższa pokornych, także tak zwane wyzwolenie mesjańskie, które dotyka ubogich, głodnych, pokornych i tak dalej. I to jest ta radość z tego, że Mesjasz przychodzi i również to, że została wybrana na matkę Mesjasza. To jest bardziej modlitwa właśnie uwielbienia. Natomiast zauważmy, że również wizyta Maryi w świątyni jerozolimskiej związana z praktyką oczyszczenia po porodzie i ofiarowaniu Jezusa. Tak? Czyli Maryja jako ta, która skrupulatnie przestrzega prawa. Widzimy też, że modlitwą były jej wizyty w, wizyty w świątyni, do której kobiety, jak już wspomniałem, nie były zobowiązane, a jednak Maryja tam jedzie. Więc widzimy, że rzeczywiście Maryja jest taką osobą, która się modli, której modlitwa jest, jakby towarzyszy jej w, w czasie jej życia. I widzimy to również w tej wzmiance, że zachowywała wszystkie te słowa w, w swoim sercu, czyli można powiedzieć, że w pewnym sensie modliła się, tak, tymi słowami, które usłyszała, to znaczy może nie samymi słowami, ale jeśli nie rozumiała jakiejś intencji, jeśli nie, roz, znaczy nie rozumiała jakichś słów, nie rozumiała tego, co przychodziło od Boga, to właśnie starała się te słowa zachowywać i jakoś medytować je. A więc taka modlitwa medytacyjna również, bo pamiętajmy, że w ten sposób też często modlili się Żydzi, że zapamiętywali jakiś psalm albo jakiś fragment psalmu i powtarzali ten psalm później przez na przykład cały dzień i w ten sposób na, na tym polegała też często ich modlitwa.
I pamiętajmy też, że Żydzi modlili się śpiewając, to znaczy nie modlili się tak jak my dzisiaj gdzieś po cichu. Nawet jest taki fragment, kiedy oskarżają kobietę o to, że jest pijana, bo modli się właśnie tak ruszając ustami, tak po cichu. Więc, no, a ona tłumaczy, że nie, że nie jestem pijana, tak? Więc właśnie Żydzi modlili się śpiewając, nawet wychodząc przed dom. No i często to było tak, że prawda, kto głośniej krzyczał, no bo chciał się tak właśnie pokazać, że jest taki wierzący, taki religijny, taki pobożny. No to też Jezus nauczał, że zamknij się w swojej izbie i Pan jakby słyszy ciebie. Z tym jest też związana właśnie ta sytuacja z tym, z tym pleplaniem na modlitwie, nie bądźcie gadatliwi jak, jak poganie. Tutaj też chodziło nie tyle o samo takie powtarzanie modlitw, jak właśnie ten psalm, bo to też się powtarzało, tylko tu bardziej chodziło o to, co na przykład kiedy kapłani tam na górze, na górze chyba Karmel chcieli Bala, prawda, żeby zapalił stos. I, i też zaczęli się nacinać, zaczęli się jakoś okaleczać, zaczęli y, krzyczeć i, i, prawda, i wrzeszczeć. I, i to jest właśnie o takie gadanie chodzi, o takie wrzeszczenie, próba zwracania na siebie uwagi. A widzimy, że prorok, prawda, pomodlił się chwilę i, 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 i piorun prawdopodobnie, tak można stwierdzić, że to był grom i, i zapłonął ten stos. Więc, a jeszcze był wcześniej polany wodą. Także widzimy, że to jest tutaj raczej ta intencja, że nie być gadatliwym na modlitwie to nie znaczy nie powtarzać modlitwy. Nawet Jezus mówi, żeby modlić się usilnie, ale bardziej chodzi o to, że właśnie, że Bóg słyszy. Że Bóg słyszy od razu i że nie trzeba do Niego krzyczeć, że nie trzeba zwracać uwagi, że nie trzeba się, nie wiem, nacinać i okaleczać, tylko jeśli mówisz do Pana, Pan cię słucha, tak? I no właśnie, i Maryja też zamykając się w takim, wiecie, w takim, w takiej izbie, modląc się też, medytując nad tymi słowami, musiała mieć też takie przekonanie, że Jezus, że, przepraszam, że Bóg, Jezus nie objawił jeszcze swojej boskiej jakby godności, ale w tym sensie, że Bóg ją słucha, tak? Czyli miała takie przekonanie, że y, jeśli modlę się, jeśli medytuję nad takimi słowami, jeśli coś mówię, oczywiście też uwielbiała i widzimy też ten śpiew, prawda, w Magnifikacie, ale, ale miała też takie poczucie, że Bóg ją słyszy. Nie trzeba się wydzierać, nie trzeba jakichś tańców odprawiać, tylko po prostu mów, a Bóg cię słucha. I to też świadczy o jakiejś głębokiej relacji, tak? To znaczy takiej relacji w Duchu Świętym, w relacji modlitwy.
I to jest też bardzo dobra wskazówka tego, że Maryja na pewno miała taką głęboką relację z Bogiem i ona, i to, ta relacja jest owocem, przejawem właśnie działalności Ducha, Ducha Świętego. No i oczywiście też bym był zapomniał o samym, samej obecności w wieczerniku. Też myślę, że to jest bardzo ważne, że w Dziejach Apostolskich w pierwszym rozdziale czytamy, że wtedy wrócili do Jerozolimy z góry zwanej Oliwną, która leży blisko Jerozolimy w odległości drogi szabatowej. Przybywszy tam, weszli do sali na górze i przebywali. Wszyscy oni trwali jednomyślnie na modlitwie razem z niewiastami, Maryją, matką Jezusa i braćmi Jego. E, więc widzimy, że oczywiście to słowo bracia Adolfoi, jak wiemy, nie ma słowa kuzyn w języku hebrajskim, więc, więc jest słowo Adolfoi, kuz, Adolfoi bracia, jako bracia, albo też spokrewnieni, kuzyni. Natomiast tu w tym sensie to jest ważne, że jak widzimy, Maryja też trwała z apostołami na modlitwie i ta modlitwa, którą apostołowie modlili się o Ducha Świętego, ona, jak właśnie wiemy, jak wierzymy, już została tym Duchem obdarowana w momencie zwiastowania. A więc ta jednomyślność na modlitwie też świadczy właśnie o obecności Ducha Świętego i to jest też częsty obraz na wszystkich różnego rodzaju wspólnotach charyzmatycznych, żeby trwać razem w modlitwie. Dalej jest pośrednictwo Maryi. Wiemy, że jest modlitwa wstawiennicza, wiemy, że jest to praktykowane na, na wspólnotach charyzmatycznych i teraz najpierw chciałbym pokazać taki fragment Pisma Świętego, który pokazuje, czym jest pośrednictwo Maryi. To jest Pierwsza Księga Królewska, rozdział drugi i werset, powiedzmy, można przeczytać sobie od, od dwunastego. Więc zasiadł więc Salomon na tronie Dawida swego ojca, a jego władza królewska została utwierdzona. Lecz Adoniasz, syn Hagity, przyszedł do Batszeby, matki Salomona. Ta zaś spytała, czy w dobrych zamiarach przychodzisz? On odrzekł, w dobrych. Następnie rzekł, chciałbym pomówić z tobą. Ona zaś mu odpowiedziała, mów. Wtedy rzekł, ty wiesz, że dla mnie była władza królewska i cały Izrael oczekiwał na to, żebym panował, ale na kogo innego przeszła władza królewska i dostała się memu bratu, gdyż z woli Pana mu przypadła. Teraz więc zwracam się do ciebie z jedną prośbą, nie odmawiaj mi. Ona zaś mu rzekła, mów. Wówczas rzekł, powiedz, powiedz proszę cię królowi Salomonowi, bo on, nicze, bo on niczego tobie nie odmówi, aby dał mi za żonę Abiszag Szunemitkę. Na to odpowiedziała Batszeba, dobrze, ja powiem o tobie królowi. Batszeba więc weszła do króla Salomona, aby przemówić do niego w sprawie Adoniasza. Wtedy król wstał na jej spotkanie, oddał jej pokłon, a potem usiadł na swym tronie. A wtedy postawiono tron dla matki króla, aby usiadła po jego prawej ręce. Ona wtedy powiedziała mu, mam do ciebie jedną małą prośbę, nie odmawiaj mi. A król jej odrzekł, proś moja matko, bo tobie nie będę odmawiał. Wtedy przemówiła, niech Abiszag Szunemitka będzie dana za żonę twojemu bratu Adoniaszowi.
Więc, więc widzimy, i oczywiście dalej ta historia postępuje, ale na tym właśnie polega, jak wierzymy, pośrednictwo Maryi, to znaczy uwstawianiu się u swojego syna jako matka królowa, tak? Czyli to właśnie ta, która siedzi po jego prawej stronie i dla której ma on jakieś specjalne względy z powodu właśnie, że jest jego matką. I też pamiętajmy, że najwa- najważniejszy fragment w piśmie dotyczący pośrednictwa i tej takiej, takiego wstawiennictwa Maryi jest w, w tym wydarzeniu, w tym, w tym opisie wesela w, w Kanie Galilejskiej oczywiście. I tutaj też trzeba zwrócić uwagę, że Jezus zwraca się do, do swojej matki słowem niewiasto. I Jan Paweł drugi w czasie audiencji generalnej piątego stycznia dwutysięcznego roku powiedział taką rzecz: kiedy Jezus zostawia swoją matkę w Nazarecie i potem spotyka ją podczas swojej publicznej działalności, mówi do niej niewiasto, by podkreślić, że słucha już tylko poleceń Ojca, ale także aby podkreślić, że nie jest ona jedynie zwykłą matką biologiczną, lecz ma do spełnienia misję jako córka, córa Syjonu i matka ludu Nowego Przymierza. Wypełniając to zadanie, Maryja zawsze pozostanie całkowicie posłuszna woli Ojca. Widzimy więc to bardzo ważną rzecz, mianowicie taką, że również ta, to wstawiennictwo nie jest czymś osobnym od woli Ojca, tylko jest to właśnie polecanie tych spraw, które są ważne dla, również dla Ojca. Więc widzimy, że jest to jak najbardziej ten fragment, który daje nam podstawy do tego, żeby widzieć, że Maryja, y, oczywiście te słowa, tak, zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie, są również w pewnym sensie taką podstawą, myślę, dla modlitwy wstawienniczej, bo też jeśli ktoś przychodzi, jeśli, jeśli ktoś o coś prosi, to też bardzo ważne powiedzieć mu, żeby, żeby słuchał woli Boga, tak? Żeby słuchał woli Ojca, żeby, żeby starał się otworzyć. Jeśli przyjdzie do głowy jakieś słowo, też czasami się zdarza, że przychodzi właśnie jakieś słowo od Pana i ono też często może mieć jakieś znaczenie dla tych ludzi, którzy, którzy przychodzą prosić o tą modlitwę. Więc w tym sensie widzę to, że i tutaj autor też podaje nam, że właśnie to no, wstawiennictwo Maryi można rozumieć w taki sposób, że ona nas prowadzi do słuchania Słowa Bożego, żebyśmy po prostu wypełnili wolę, wolę Ojca, nie naszą wolę, tylko wolę, wolę Ojca.
I wreszcie na końcu niosąca ducha. Wiemy, że jest taki dokument Chrzest w Duchu Świętym, wydany przez Międzynarodowe Służby Katolickiej Odnowy Charyzmatycznej. To jest komisja doktrynalna, wydawnictwo Serafin, i w tym dokumencie Chrzest w Duchu Świętym możemy przeczytać następujące zdanie. Często pojawia się nowa bliskość z Maryją, Matką Chrystusa i oblubienicą Ducha Świętego. Katolicy rozpoznają w niej pierwszego ucznia, który został napełniony Duchem Świętym. Więc jak widzimy, napełnienie Duchem Świętym jest to właśnie, właśnie to, co nas upodabnia, jeśli mówimy o odnowie charyzmatycznej, o, o w ogóle tym prądzie łaski, tym, co nas upodabnia do, do Maryi, jest to właśnie to, że Maryja jako pierwsza spotkała się z tym doświadczeniem bycia napełnionym Duchem Świętym. I teraz, teraz właśnie wracając do, do tego najważniejszego słowa, które w życiu Maryi usłyszała, to znaczy tego właśnie, tego bądź pozdrowiona, to znaczy Here Maryja, bądź pozdrowiona Maryjo, to jest właśnie, to są właśnie te słowa łaskiś pełna, tak? To znaczy napełniona łaską, to jest właśnie ta łaska Ducha Świętego i to jest ta sama łaska, o którą prosimy o napełnienie Duchem Świętym. I też to, co bardzo ważne jest tutaj zauważyć, to to, że również Maryja, kiedy otrzymuje tą łaskę Ducha Świętego, to nie zostaje u siebie w domu, tylko ona wychodzi, tak? Ona idzie do Elżbiety, idzie jej pomóc. Wiemy, że to była starsza kobieta, która w podeszłym już wieku zaszła w ciążę, co było dla niej wielkim błogosławieństwem. I Maryja idzie, wybrała się w, w góry do tej miejscowości, aby pomóc swojej ciotce. I to jest bardzo istotne, to jest bardzo ważne, żeby pamiętać to, to właśnie, że kiedy rzeczywiście zostajemy w jakiś sposób napełnieni Duchem Świętym, to czujemy taką potrzebę, żeby wyjść, tak? Żeby się dzielić, żeby iść gdzieś, żeby nie zostawać w tym samemu w tym, w tym miejscu. I również Maryja w taki sposób reaguje, otrzymuje Ducha Świętego i natychmiast wychodzi z tym i pozdrawia Maryję i widzimy, że ten Duch Święty w niej działa, że jest w niej owocny, dlatego że, Maryj, że Elżbieta pod wpływem tego pozdrowienia sama zostaje napełniona Duchem Świętym. Czyli kiedy Maryja mówi to, można się domyślać, że mówi to słowo może szalom, może, może mówi właśnie bądź pozdrowiona, Ale chodzi tutaj tak czy inaczej o to, że właśnie Elżbieta zostaje również napełniona i, i jakby widzimy, że ten Duch Święty zaczyna działać w tych kręgach właśnie też rodziny. Pewien, pewien kapłan kiedyś powiedział mi, że właśnie dlatego Bóg czasami ociąga się z jakimś, z jakimś wypełnieniem jakiejś obietnicy, dlatego że, znaczy obietnicy z jakim, jakiejś prośby naszej, ponieważ Pan chce nie tylko nas samych zbawić, ale ma też taki plan, żeby dotknąć tym zbawieniem też osoby w naszym otoczeniu. I z tego właśnie powodu jest tak, że czasami musimy dłużej poczekać. Widzimy, że w przypadku Maryi już dotknięta zostaje Elżbieta, też jakby, jakby wciągnięta w ten krąg łaski. Więc to jest też dowód na to, że, że to doświadczenie chrztu w Duchu Świętym, wylania łask, to jest to właśnie doświadczenie, które Maryja przeżyła w, w, w swoim życiu w momencie zwiastowania anielskiego. Dlatego myślę, że powinniśmy na nią patrzeć jako na tą, która sama pierwsza doświadczyła tej rzeczywistości i my dzisiaj, w, jeśli patrzymy na ten prąd odnowy, po prostu mówimy o tych rzeczach innymi słowami. Albo, albo podchodzimy do tych spraw, jakby to było coś odrębnego, tak? Wręcz mówimy, że ktoś przychodzi na przykład do Częstochowy, żeby, żeby przyjść do Maryi, a nie do Jezusa. Tylko że właśnie widzimy, że poprzez ten chrzest w Duchu Świętym Maryja jest tą, która niesie Ducha Świętego, czyli pneumatofora. Jest taka ikona właśnie pneumatofora. Więc ta niosąca Ducha Świętego. Tak? Więc jeśli przychodzimy, to tak jak Elżbieta spotyka Maryję i zostaje napełniona Duchem Świętym. I to jest ten Duch Święty, którego Jezus nam posyła, tak? Od Ojca i Syna pochodzi. Więc, no właśnie, więc dlatego tu jest ten sens, że kiedy przychodzimy do, do takich również miejsc maryjnych, to tak jakbyśmy przychodzili właśnie do, do Batszeby, jak, jak, tak jak przychodzi e, właśnie po to, żeby e, prosić o wstawiennictwo matkę, matkę panującego króla, czyli dosłownie my też przychodzimy właśnie prosić o wstawiennictwo matkę króla, żeby to doświadczenie, które ona doświadczyła, które ona przeżyła, żeby ono stało się również naszym udziałem. Wydawnictwo S P i jak najbardziej polecam, zachęcam. Zresztą książka posiada imprimatur, więc nie ma tu żadnych e, jakichś prywatnych swoich przekonań. Głęboko polecam Myślę, że nie będziecie zawiedzeni, dowiadując się właśnie, że nie ma czegoś takiego jak, jak przyjść do, do, do Maryi, czy przyjść do Jezusa. Maryja jest tą, która, która została pobłogosławiona tą łaską Ducha Świętego i również my, którzy przychodzimy, którzy modlimy się o tą łaskę, ona wstawia się i nie wstawia się po to, żeby Boga do czegoś przekonać, tylko żeby spełnić wolę Ojca. Więc to jest przesłanie, które z tej książki płynie i gorąco ją polecam, a Wam dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia następnym razem. Hej, cześć.